Witajcie moi mili w kolejnym odcinku z cyklu opowieści. Dzisiaj historia o trzech siostrach i jabłku. Zaczynamy! Miała matka trzy córki. I pewnego dnia wysłała je na pole kapusty, aby obtrząsnęły z niej piasek. Dziewczyny zwinnie pracowały, uwijały się, piasek strzepały z kapusty, a dzień był piękny, słońce świeciło. I nieopodal przejeżdżał piękny powóz, a w nim mężczyzna. Przejechał koło tego pola i traf chciał, że jabłko mu tam wpadło pomiędzy te kapusty. Jedna z sióstr, aby mu pomóc, podbiegła, jabłko podniosła, z piasku obtrzepała i mu go je podała. Ten chwycił ją wtedy za rękę, do powozu wciągnął i wywiózł do ciemnego boru, do swojego dworu, bo w tym borze jego dwór stał. Zabrał ją do tego dworu, jabłko podarował, a do pewnej komnaty zabronił wchodzić. Zostawił biedne dziewczę samą w tym dworze, a sam pojechał w daleki świat. Dziewczyna siedziała, nudziła się, ale ciekawość wierciła ją strasznie. Nie wytrzymała i do komnaty weszła. To, co ujrzała, tak ją przeraziło, że jabłko upuściła, bo pełno ciał tam leżało i wielka kałuża krwi. I traf chciał, że to jabłko w tę krew spadło. Dziewczyna szybko wzięła to jabłko, czyściła, polerowała, myła, ale krew nie chciała zejść. I siadła sobie biedna, siedziała i gdy mężczyzna wrócił, zapytał, czy w tej komnacie zakazanej była. Ona powiedziała, że nie, nie była tam, więc on, żeby mu jabłko dała. Patrzy na to jabłko, przyglądać się nie musiał. Krwi nie dało się zmyć. Powiedział, że on wie, że skłamała i karę ponieść teraz musi. Wziął ją i w tej izbie, w tej komnacie gardło poderżnął. A ciało przed dworem pod kamieniem zakopał. I po drugą siostrę pojechał. I tak samo jak tę pierwszą, tak tą ściągnął do siebie przy pomocy jabłka, które zgubił w polu kapusty. Wciągnął ją do powozu i wywiózł znowu do boru, do swojego dworu. I tak jak tamtej, tej też jabłko podarował. A do komnaty, do izby zakazanej nie pozwolił wejść.
I te też zostawił, sam pojechał. Ale ta siostra też ciekawa była. I do izby weszła. I tak jak tamta, tak i ta przeraziła się widokiem, który jej się ukazał. Jabłko opuściła i też je podniosła i szorowała i myć chciała, ale nie dało rady krwi zmyć. I siadła sobie i czekała. Gdy mężczyzna wrócił, zapytał, czy w izbie zakazanej była. Ale ona nie przyznała się. Powiedziała, że nie. Więc on jabłka zażądał. I też przyglądać za bardzo się nie musiał, bo jabłko we krwi umazane było. I tak jak tamtą siostrę, to też ukarał. Wyciągnął przed dwór, gardło poderżnął i pod drugi kamień zakopał. Przyszła pora na trzecią siostrę. Ją też ściągnął przy pomocy tego jabłka, do dworu wywiózł, jabłko podarował, do komnaty, do izby zakazanej nie pozwolił wejść. Zostawił ją samą, on pojechał w świat. Ale ta siostra mądra była. Jabłko pod poduszkę schowała, a sama do komnaty weszła. Przerażona taka zobaczyła to, co jej siostry. Pełno ciał i kałuża krwi, wielka taka. I tak poczekała na mężczyznę, aż wróci. Przyjechał i pyta się, czy była w izbie zakazanej. Ale siostra mówi, że nie. Więc on, żeby mu jabłko dała. No, proszę, dała mu. Tak patrzy, patrzy, obraca. Czyste, nie ma krwi. Już wiedział, że żoną jego zostanie, bo prawdomówna, nie kłamie, posłuszna. I się pobrali. I tak żyli w tym ciemnym borze, w tym jego dworze. Ona zostawała sama na całe dnie, a on wyjeżdżał. I pewnego razu, gdy jej się tak nudziło, wzięła swoje jabłko, wyszła przed dwór, siadła na kamieniu, bawi się tym jabłkiem, bawi. I w pewnym momencie jej upadło, potoczyło się i kamienia dotknęło. I w tym czasie spod kamienia wyskoczyła jej siostra, żywa, cała, nic jej nie było. Ona tak patrzy, pędzi do drugiego kamienia, siada, jabłko upuszcza, ono się toczy, dotyka kamienia i spod niego też druga siostra wyskoczyła żywa. I one jej opowiedziały, co się stało. Więc ona wtedy do innej komnaty ich wzięła, schowała i niech tam na nią czekać, tak im powiedziała.
Gdy wieczór nadszedł, mężczyzna wrócił. Poszli z żoną spać i ta żona jego wyznaje mu miłość i pyta się, czy on nieśmiertelny. I on jej przytaknął, że tak. Ale wyjawił też tajemnicę, że jest coś, co może spowodować jego śmierć, co może mu odebrać życie. Że tam, pod borem na polu, jest kamień. I pod tym kamieniem schowana owieczka. Jeżeli ktoś tę owieczkę znajdzie i gardło jej poderwie, poderżnie, to on umrze. I żona już wiedziała, co ma zrobić. Poczekała, aż on uśnie. Pobiegła do swych sióstr, opowiedziała im całą historię. Pobiegły czym prędzej na pole, a tam wielki kamień, taki ciężki, ale we trzy oparły się, sił nabrały, pchnęły ten kamień, a tam owieczka, taka malutka, puchata, słodka. Ale cóż, gardło jej poderżnęły. I gdy już wróciły do domu, mężczyzna nie żył. I ta najmłodsza siostra, co żoną tego mężczyzny była, wzięła jabłko, wybiegła przed dwór, a tam stos kamieni był. I tym jabłkiem do każdego kamienia dotykała i spod tego kamienia ludzi uwalniała. Żywi byli i w ten sposób wszystkich ocaliła i uwolniła, których mężczyzna zabił. Taka to była historia. I jak Wam się podobała historia? Mroczna, prawda? Napiszcie w komentarzach, co o niej myślicie. Piszcie też, czy macie jakieś propozycje na opowieści. Łapkujcie, subskrybujcie i wyczekujcie kolejnych historii. Do zobaczenia!